Co dalej z polskim górnictwem, z transformacją energetyczną? Jak to wszystko ma wyglądać na przestrzeni kilkunastu, kilkudziesięciu lat? Michał Jelonek, zapraszam na komentarz polityczny. W studio gość Jakub Kalus. Dzień dobry, Jakubie.
Witam serdecznie, Michale, witam Państwa.
Jakiś czas temu rozmawialiśmy na temat sytuacji w górnictwie, na dyrektywach unijnych, na jak to wszystko ma wyglądać, no bo wiadomo, że Unia Europejska w swoim programie, w swoich celach ma wdrożenie takiego Europejskiego Zielonego Ładu, no i do tego planu, do tych celów nijak się ma polskie górnictwo. Jak wygląda obecnie sytuacja z tym unijnym celem redukcji emisji, emisji gazów cieplarnianych?
Zwracaliśmy na to uwagę w trakcie szczytu unijnego w grudniu, że rząd przyjął po prostu postawę białej flagi. Tu nawet nie chodzi tylko o tą słynną kwestię mechanizmu praworządności, ale przede wszystkim w mediach bardzo mało wyeksponowany był fakt, że rząd zgodził się w dosłownie kilka godzin na proponowany, zawyżony cel redukcji emisji gazów ciepla-, cieplarnianych z dotychczas obowiązujących czterdziestu procent w stosunku do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku aż do pięćdziesięciu pięciu procent. No, oznacza to katastrofalne skutki dla naszej energetyki, dla naszego wydoby-, wydobycia węgla, tak? Ponieważ przede wszystkim nasza sytuacja energetyczna jest taka, że już w tej chwili musimy sprowadzać dużo węgla, czy sprowadzamy w praktyce, czy musimy, to jest pytanie otwarte, ale sprowadzamy do Polski węgiel, a nawet sprowadzamy już także prąd, także jesteśmy w sytuacji, w której transformacja energetyczna, którą Polska, która, na którą Polska jest po trochu skazana, nie może się odbywać na normalnych zasadach, nie może się odbywać z wyprzedzeniem, z ustaleniem po prostu planem strategicznym tego, tego procesu, tylko odbywa się pod dyktando interesów niemieckich w Unii Europejskiej. To też musimy sobie jasno powiedzieć, że cały szyld Europejskiego Zielonego Ładu to jest tylko ładne opakowanie, a Niemcy i tak swoją gospodarkę w dużym, w dużej mierze opierają na węglu i,
I z tego nie zrezygnują.
i cały czas słyszymy doniesienia o tym, że na przykład Niemcy chcą zainwestować w kopalnię pod Orzeszem, w wydoby-, w wydobycie, w wydobycie węgla w Polsce. Także, także to są jednoznaczne stanowisko gospodarki, czy myśli gospodarki niemieckiej są takie, że żeby także na węglu się opierać. Natomiast z jakichś względów Wydobycie polskiego węgla ma stać się nieopłacalne. Według projektów prezesa dużej spółki w Niemczech odnośnie tej kopalni w Orzeszu, o której wspomniałem, wartość inwestycji ma wynieść dziewięćset milionów złotych, zapewnić tysiąc miejsc pracy, a w podatkach i opłatach Polska miałaby zarobić trzysta milionów złotych. Więc możemy sobie wyobrazić, jak zamykanie naszych kopalń będzie oddziaływać także na kwestie fiskalne w naszym państwie. A jednocześnie no mami się nas, że ta transformacja może przejść po prostu bez echa w naszym kraju. No, mieliśmy już przykład tego za rządów Jerzego Buzka, jak wyglądała dzika po prostu transformacja, a tak naprawdę likwidacja części górnictwa w Polsce.
To co twoim zdaniem należy zrobić, co powinno państwo polskie zrobić, by wydobycie węgla było po prostu opłacalne? Jeżeli nie jest opłacalne teraz, jeżeli musimy ściągać węgiel od, od nie Węgrów oczywiście, od Rosjan.
Tak. Przede wszystkim mamy jedne z najwyższych opłat i wszelkich podatków i, że tak powiem, kwestii technokratycznych, biurokratycznych, które obrastają wokół. I to jest rak, który, który drąży polskie górnictwo, więc to jest jedna z takich oczywistych rzeczy. Natomiast no, z czego to się bierze, że nam się bardziej opłaca wydobywać z krajów, no nie chcę powiedzieć trzeciego świata, ale, ale z krajów no, z mniejszą wrażliwością na temat praw obywatelskich i tak dalej. No, możemy sobie wyobrazić, jak, jak te koszty są cięte w takich państwach i dlaczego nie możemy konkurować. Natomiast istotne jest to, że polityka naszego państwa jest zupełnie nieprzemyślana w kwestii energetyki. Najlepiej obrazuje to umowa w zeszłym roku podpisana między Unią Europejską a Australią odnośnie wymiany handlowej właśnie w zakresie wydobycia, wydobytego węgla. Polska nie miała żadnych, strona polska nie miała żadnych uwag do ratyfikowanej umowy przez Unię Europejską, ponieważ po prostu Unia przedstawiła projekt, no i ten projekt musi być dobry. A to, jakie będzie miało długofalowe konsekwencje, w tym samym dniu była głosowana w Sejmie nie tylko ustawa o węglu z Australią i stosunkach Unii Europejskiej z, z Australią, gdzie wydobycie jest bardzo mało ekologiczne, bo polega na odkrywkowym wydobyciu węgla i przez to są duże szkody dla systemu, systemu po prostu ekologicznego. Natomiast w tym samym dniu paradoksalnie Unia Europejska podpisała umowę z Nową Zelandią, gdzie z kolei w kwestii handlowej, handlu mlekiem, gdzie, gdzie również Nowa Zelandia jest jednym z, ze światowych potentatów e, po prostu sprzedaży mleka na cały świat. Także, także no, takie ruchy e, No, powiem tak, jeżeli w Komisji do Spraw Zagranicznych, gdzie zasiada poseł Krystian Kamiński, na dwudziestu, bodajże ośmiu posłów, tylko on jeden głosował przeciwko tej ratyfikacji tych umów i gdzie praktycznie żaden z posłów nie był zainteresowany skutkami tych umów dla Polski, a tym bardziej ministerstwo nie miało żadnych opracowanych analiz, żadnych, nie przedstawiło żadnych po prostu dokumentów, które świadczyłyby, w jakim to kierunku pójdzie, no to, no to o czym my mówimy? To jest po prostu polityka wasalna, podporządkowana pod interesy tych, którzy Unią rządzą i którzy sobie już dogadali, że ten węgiel będzie na przykład przyjeżdżał z Australii do Unii Europejskiej, będzie on po niższych cenach, kosztem środowiska, kosztem ekologii i tego to nikogo nie obchodzi. Dalej jest ten szyld Europejskiego Zielonego Ładu, że jest on wprowadzany w Unii Europejskiej.
Jak mówię, rząd przedstawił plan, plan, taką umowę społeczną zawartą z Dominikiem Kolorzem, czyli szefem Śląskiej Solidarności. Co w tym planie się znajduje?
Tak, to jest ta kwestia, która w tej chwili porusza środowisko, powiedzmy, no, generalnie na Śląsku, mieszkańców Śląska, ze względu na to, że umowa społeczna przedstawiona <laughs> przez rząd nie zawierała dat zamknięcia kopalń, czyli generalnie negocjacje, które toczą się już od września, gdzie pan minister Artur Sobolewski zapowiada, że nie zostawi żadnego górnika bez pomocy i tak dalej, i tak dalej. No jednocześnie nie są grą w otwarte karty. Myśmy przestrzegali jako Konfederacja, jako Ruch Narodowy, ostrzegaliśmy przed skutkami takiej polityki, gdzie związki zawodowe zgadzały się na stanowisko przedstawione przez rząd, że trzeba zlikwidować górnictwo węgla kamiennego do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku. Po pierwsze mówiliśmy,
No, każdy górnik miał też otrzymać rekompensaty w wysokości bodajże chyba stu tysięcy złotych.
no to jest taki prosty mechanizm próby przekupienia społeczeństwa, żeby stanęło po stronie, już to górnictwo jest wystarczająco obrzydzone dzisiaj w Polsce, wystarczy jeszcze przekupić górników i już nikt nie będzie się przejmował sprawami polskiej energetyki i tego, skąd mamy ten, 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 ten prąd w gniazdkach, czy on przy, do nas z Ukrainy, czy tam z Rosji przybywa, czy z Niemiec, tego już, to już nikogo nie interesuje. Więc jeżeli pytasz o tą umowę społeczną, no po pierwsze jest to kpina z, z Polaków, ze Ślązaków. My byliśmy przekonani, że to tak będzie wyglądać. No już sam ten proces, jak wspomnieliśmy, w grudniu negocjacji z Unią Europejską, brak postulatu na przykład no po prostu takiego polskiego rabatu energetycznego w ramach Unii Europejskiej. Niech Unia Europejska wytwarza jeden procent emisji gazu ciepla, gazów cieplarnianych ogólnie pochodzących od człowieka.
w, na świecie. Więc w małym stopniu przyczynia się do, do tej sytuacji emisji C O dwa. Natomiast istotne jest to, że gdybyśmy postawili taki, taki postulat rabatu energetycznego, no przecież takie postulaty były przez Wielką Brytanię też w innych gałęziach zawsze inne narody dbają o, o to, żeby sobie po prostu zabezpieczyć, żeby dostać, szczególnie, że nasza gospodarka jest bardzo mocno uzależniona od węgla. Dlatego ta nasza postawa, ten nasz i, i dzisiejsza umowa jest wyrazem po prostu tej, tej takiej bezczelności władzy, gdzie, gdzie pan Artur Soboń zapewnia, że górnictwo było ważnym elementem polityki, że tak jakby już dzisiaj nie było, że wszelkie rozwiązania będą stawiały w centrum pracownika, górnika, że to będzie na pierwszym miejscu, no ale hola hola, a gdzie energetyka, gdzie, gdzie wydobycie węgla, gdzie w ogóle polska gospodarka, gdy ucina się jedną z ważniejszych gałęzi, jaką jest po prostu wydobycie węgla w Polsce.
Ten rabat, o którym mówisz, to jest coś realnego do uzyskania?
Jeszcze raz?
Rabat, ten rabat, tak, rabat dla Polski.
Rabat. Rabat. No to jest postulat, który, który po prostu nasz rząd powinien, oczywiście, że przy tych specyficznych warunkach, jakie mamy w, w kontekście tego, że dziewięćdziesiąt procent naszej energii pochodzi z węgla i że jesteśmy znaczącym eksporterem, ale także po prostu na, na rynku węgla mamy duże wydobycie, duże zasoby naturalne mamy, no to tak, to powinien być postulat jak najbardziej oczywisty i jak najbardziej zrozumiały dla naszych partnerów z Unii Europejskiej.
Jeszcze jedno pytanie, jeżeli chodzi o, o postać Dominika Kolorza i Śląską Solidarność. Ona posiada mandat do reprezentowania górników?
Znaczy no, więcej tych związków zawodowych we wrześniu podpisało tą umowę. Ona jest największym związkiem, więc, więc jest najbardziej też wiarygodna dla. Natomiast no, jeżeli pytasz o mandat, e, trzeba zwrócić uwagę na to, że za rządów Platformy Obywatelskiej, gdy zamykano kopalnie, na przykład premier Szydło, e, późniejsza premier Szydło zapowiadała, że, że wszystko zrobi, żeby tutaj nie zamknąć ani jednej kopalni i że to jest zbrodnia na naszym narodzie zamykanie kopalń na Śląsku. Więc, więc o tyle kwestia Solidarności jest tutaj smutna, że za rządów władzy Platformy Obywatelskiej Solidarność potrafiła bardzo stanowczo swoje postulaty formułować. Dzisiaj jest tak jakby spacyfikowana.
I dzisiaj to jest realne widmo, że polskie kopalnie upadną, zostaną zamknięte?
Jak najbardziej jest po prostu zapowiedź, że to się wydarzy. Jest tylko negocjowana, jest tylko negocjowana kwestia, kiedy którą kopalnię pozamykają.
Ale bez tej konkretnej daty.
I górnicy na to zwracają uwagę. W tej chwili pytanie, czy reszta społeczeństwa no, spojrzy na to trzeźwo, bo nikt tutaj nie namawia, żeby um, utrzymywać um, niezasłużone przywileje dla jakiejś grupy społecznej czy zawodowej, żeby um, kosztem własnego interesu ponosić dodatkowe koszty i ładować w te górnictwo i ten. Natomiast ten obraz nie jest w pełni, że tak powiem, no, no właściwy. Właściwy obraz to jest także obraz zysków i strat. Zyski dla państwa, nikt tego nie liczy, ile kopalnie płacą tych podatków i jaki stracimy, jaki stracimy w skarbie, skarb państwa, ile na tym straci, że się pozamyka kolejne kopalnie. Nie mówiąc już o
No, górnictwo jest istotną gałęzią polskiej gospodarki. Więc
No i nakręca koniunkturę, w sensie nakręca kolejne z jednego miejsca pracy w wydobyciu węgla, no jednak jest tych kilka miejsc pracy w innych gałęziach gospodarki, więc no, są to tematy trudne, jak tą naszą energetykę zreformować. Nikt nie powinien się przed odważną i taką no, transparentną dyskusją w tym temacie bronić, ale no, to, co wyprawia nasz rząd, to jest po prostu no, mydlenie oczu. No.
postawimy kropkę. Jakub Kalus przybliżył sytuację w polskim górnictwie. Bardzo dziękuję za ten komentarz. Państwu oczywiście dziękując za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję, Michale, dziękuję Państwu.